Siema, dzisiaj pokażę, jak pobrać samp do G T A San Andreas. Wchodzimy w dowolną przeglądarkę i wpisujemy G T A S A M D O W N L O A D. Wybieramy multiplayer, multiplayer G T A San Andreas, pierwszą z góry. Klikamy download. Klikamy pobierz grę. Następnie kliknij. Ja już mam pobrane, więc nie pobieram. Instalujemy. Ja już mam zainstalowane, więc nie muszę. Następnie jeszcze raz wpisujemy G T A samp D O W N L O A D. Klikamy download S A M G T A San Andreas. Klikamy samp, czy ten klient, mirror by focus, pierwsze, najwie-, najlepszy serwer, że tak powiem. Pobieramy. Ja już mam pobrany, więc nie muszę. Instalujemy. Mm, ja już mam zainstalowane. Wchodzimy do folderu z grą, gdzie mamy zainstalowaną grę Rocket Games, G T A San Andreas, samp. Klikamy internet. Tutaj wpisujemy swój nick, jak chcemy się nazywać na serwerze. Klikamy dwa razy Connect i wchodzimy na serwer. To tyle, dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, nara.